Na samym początku zaznaczę, że w trakcie tego krótkiego pokazu nie zmarnuję ani jednej minuty waszego czasu. Jeszcze do tego wrócimy.
Dobrze.
Drodzy jurorzy, wyciągnijcie swoje telefony, jeżeli macie je przy sobie.
Ja mam.
Ekranem do dołu.
Dobrze.
Fantastycznie. Kochani, tak wygląda nowa, fabrycznie zapakowana talia kart. Karty pozostają w idealnej kolejności, dopóki nie potasujemy całej talii po raz pierwszy. Janek, mam do ciebie prośbę. Podnieś mniej więcej połowę kart w ten sposób, tak jak ja. Połóż tutaj. Sprawdźmy, do jakiej karty przełożył się Janek. Mamy dziewiątkę kier. I na tej dziewiątce, Agnieszka, poproszę cię, żebyś się podpisała nie tak.
Dobrze.
A Małgosiu, ciebie poproszę dokładnie o to samo, żebyś podpisała się na kolejnej karcie. Świetnie. <laughs> Mamy dwie karty. Kartę Małgosi oraz kartę Agnieszki.
Tak.
Drogie panie, nie obrażajcie się na mnie, ale muszę przerwać wasze karty. Umieścimy je tak, żebyście je miały cały czas na oczach. W międzyczasie zróbmy z widelcem coś, czego robić się z nim nie powinno.
Nie marnuję minuty, naprawdę. Nie marnujesz.
On się rozdwoił się on.
Najlepsze jest to, że im bardziej skupiacie swoją uwagę, tym bardziej wasze własne oczy mogą was zaskoczyć. W ten sposób. Wyprostuję go na waszych oczach. Patrzcie uważnie. To już nie jest takie spektakularne, także... Janek, wystaw proszę dłoń. Umieszczę widelec w twojej dłoni. Zaciśnij rękę, śmiało. Raz, dwa, trzy. Poczułeś coś ciekawego w dłoni?
Nie. Tylko się kręciło.
To bardzo dziwne, bo w tym momencie widelec jest całkowicie wykręcony. Fizycznie nie byłbym w stanie tak go wykręcić. Janek, spróbuj go odkręcić, śmiało.
Nie ma szansu.
Nie ma szansu.
Najlepsze jest to, że w tym momencie publiczność zwykle podejrzewa, że mam jakieś specjalne imadło gdzieś w rękawie. A prawda jest taka, że wszystko, czego nam potrzeba, to tylko odrobina skupienia, żeby stworzyć coś absolutnie niepowtarzalnego. Janek, widelec jest dla ciebie na pamiątkę.
Wow.
Ale jak on to zrobił?
I wróćmy do waszych kart. Małgosia, złap proszę swoją kartę. Wyciągnij ją.
No.
Śmiało. I zaciśnij w dłoni, dobra? Agnieszka, ciebie proszę o to samo. Wyciągnij kartę, zaciśnij w dłoni.
Jasne, bardzo proszę.
Na początku obiecałem wam, że nie zmarnuję ani jednej minuty waszego czasu. Dlatego postaram się coś z tym zrobić. Patrzcie uważnie. 16:26. Na waszych oczach, kochani.
Jezu.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Sprawdźcie, Janek, telefon. Śmiało, odwróć, sprawdź godzinę.
16:21.
Ale nie tylko na telefonie Janka, kochani. Na telefonie każdej osoby z publiczności, która jest dzisiaj tutaj z nami. Śmiało, wyciągnijcie telefony, sprawdźcie, którą macie godzinę na swoich zegarkach.
Co to się właśnie wydarzyło?
Widzisz, nie oglądałeś.
Wow! Ale jeżeli czas naprawdę się cofnął, to z przedartymi kartami w waszych dłoniach także powinno się coś wydarzyć. Małgosiu, otwórz proszę dłoń. Wezmę twoją kartę. I w tym momencie, jeżeli czas naprawdę się cofnął, ona powinna być scalona. Ale to jest ryzyko zabawy z czasem, bo nie zawsze mamy gwarancję, że coś pójdzie po naszej myśli, bo połówki waszych kart całkowicie się połączyły. Agnieszka, wystaw proszę swoją kartę, rozwiń ją i pokaż wszystkim.
Dobrze. Już rozwijam ją. No dokładnie jest tak samo. No wow.
Agnieszka, wystaw dwie dłonie nad biurko i przykryj całą talię kart, tak jak ja.
Bardzo proszę. Mhm. Dobrze, dobrze, już, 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 już.
Przykryj? Fantastycznie. Raz jeszcze, kochani, cofniemy się w czasie. Patrzcie uważnie.
Zaraz oszaleję.
Powolutku.
Zadyma, jest zadyma, jest zadyma.
W ten sposób, kochani, tak jak obiecałem, cofniemy się do początku, bo tak wygląda fabrycznie zapakowana talia kart. Ma na sobie folię, fabryczną naklejkę oraz oczywiście pudełko. Nie będziemy go potrzebować.
Nie.
Cała talia jest w idealnej kolejności, kochani, za wyjątkiem dwóch odwróconych kart. Twojej, Agnieszka, oraz twojej, Małgosia. Karty są dla was na pamiątkę, a ja dziękuję wam serdecznie.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękujemy. Gratulacje.
Dziękuję serdecznie.